Dzień dobry, dzień dobry. No, kochani, jesteśmy po weekendzie, ja celowo sobie tak nie nagrywałem, miałem w piątek nagrywać, nie? Ale postanowiłem sobie odpuścić na chwilę, żeby zostawić te filmy, które już zostały nagrane, bo uważam, że one są ważne. Wujek Bond, ja nadal czekam na słuchawki z Chin. Miały cały kontener przyjechać i nie ma. Ale wiem, z Chin podobno dostawy idą tak, znaczy nie podobno, kiedyś jak sprowadzałem silniki z Chin, to tak sześć do ośmiu tygodni kontenery se płynęły, no ale dobra, czekam, czekam, ja jestem cierpliwy, wujek Bond. Potem robimy wielkiego deala, wielki biznes, prawda? Tylko musimy zaprojektować jakieś ładne logo, żeby było takie, wiecie, trendy. Cool, jazzy. No, e, zrobiłem przerwę, bo mm, tematy poważne ostatnio były przeze mnie poruszane bardzo, a mianowicie e, pierdolec tęczowej flagi i, e, i L G B T, <clears throat> który jak zaraza i wirus Ebola na łódce z emigrantami, prawda, na Lampedusę się rozmnaża strasznie. E, no to przyjdzie też koniec. Ale to słuchajcie, to, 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 to nie teraz. Ehm, coś się dzieje też. Zacząłem robić tą serię o antypolonizmie. Mam kolejne przygotowane już scenariusze do kolejnych odcinków, yy, omawiając poszczególne sprawy, jak ten antypolonizm na, na, na świecie wygląda i jak na przestrzeni lat się rozwijał, bo to też jest bardzo ważne. To nie jest proces, który występuje, wybuch nagle dziś. To, co się dzieje dziś, to już jest taki, to jest efekt kilkudziesięciu lat ciężkiej pracy tych określonych środowisk, moi drodzy. Ale, a dzisiaj, bo powrót dlatego, że w związku z e, dużą oglądalnością tych moich filmów dotyczących między innymi tęczowego pierdolca, jednorożka, flagi i tak dalej, e, widzowie, którzy przychodzili nowi, a przyszło ich dużo, za co dziękuję, że przyszliście i dziękuję za wasze subskrypcje, które sobie klikacie i subskrybujecie mój kanał, który już właściwie osiąga dziesięć tysięcy subskrypcji. Nie jest to dużo z, z punktu widzenia na przykład takiego autora, który mówi <laughs> dziesięć tysięcy, a ja sobie mówię tak, autor, dobra, nie śmiej się, też tak kiedyś miałeś. E, natomiast dla mnie to jest dużo, to jest bardzo dużo. E, I dla tych widzów, bo widzowie, którzy poprzychodzili, zaczynają, widzę, oglądać, bo to widzę w oglądalności, różne inne filmy, mają różne zainteresowania i widzę, że e, te, przepraszam, lody przyjechały. Hilton, lody przyjechały. Hilton ma wyjebane na lody. Dealer lodowy przyjechał. Kiedyś się śmialiśmy z kolegą, że e, dealerzy narkotyków w Birmingham powinni mieć taki w samochodach takie jingle, żeby wszyscy na ulicy wiedzieli, że on akurat przyjechał. No to by było dopiero ciekawe. Niedługo będzie. Gangi, gangi walczą o to, ale skaczę z tematów. E, I e, widzowie, widzę, jest duże zainteresowanie moją serią parapsychologicznie, a szczególnie, bo nawet w mojej e, pracy się okazuje, e, moi współpracownicy oglądają, niektórzy z nich bardzo intensywnie i miałem pytania takie na osobności dotyczące tej mojej serii parapsychologicznej, jak polubić siebie, jak zmienić swoje życie, jak przede wszystkim tą cukrzycę zwalczyć. Ten odcinek zrobił dużo, szesnaście tysięcy wyświetleń. E, wiem, niektórzy się śmieją. Dla mnie to jest bardzo dużo. Przy średniej dwa tysiące szesnaście jest bardzo dużo. I zamknąć się. Ja się, ja się cieszę. Zwłaszcza, że ta cukrzyca trafiła, bo to jest bardzo ważny temat. E, ściema Big Pharmy, jaka jest, to wszyscy wiedzą. I, znaczy no wszyscy, ci, którzy mają, to wiedzą, nie? E, i, I żeby z tą ściemą walczyć, między innymi cukrzycy, bo, bo słuchajcie, co to jest, co, jak, jak wygląda leczenie cukrzycy?
Jest leczenie objawów, a nie przyczyn. Bo to, że dostaniesz insulinę, że ci dadzą tabletki, że coś tam, że ci zasugerują zmianę stylu życia, bo to jest leczenie, yy, no ten styl życia to jest właściwie taka sugestia do też zmiany przyczyn, ale yy, tabletki, insulina, syropki, coś tam, to jest leczenie objawów, a nie przyczyn. A przyczyny w dużej mierze, moi drodzy, to jest nie, bardzo niezdrowe chemiczne żywienie, czyli uszkadzanie sobie celowo wątroby i trzuchy, e, to jest nadużywanie alkoholu, to jest robienie różnych innych rzeczy z używkami, to jest, e, chociaż ten alkohol, powiem wam szczerze, ten alkohol to ja nie wiem, ja nadal piję, chociaż nie, no już nie tyle co kiedyś, to fakt. No może, no dobra, nie będziemy dywagować, ale na pewno, na pewno stres, na pewno stres. Jednym z elementów, i tu się pojawiały pytania, i miałem te pytania na żywo, i te pytania kilka razy, znaczy kilka, kilkadziesiąt razy się pojawiały w grupach facebookowych moich, znaczy no w mojej, pytania na privie i tak dalej, znajomi pytają, no ale jak ty redukujesz ten stres, jak to się stało? Tak to się stało, że zrezygnowałem z pracy na etacie. Pierdolnąłem sklepem i panem, posadą pana kierownika. Jak zresztą pamiętacie ci, którzy mnie oglądają dłużej niż miesiąc, a zwłaszcza ci, którzy mnie oglądają już od bardzo wielu lat, za to dziękuję, że jesteście ciągle ze mną. Niektórzy tam widzę w wpisach, że na, na chwilę dali sobie ze mną spokój, potem, a teraz wrócili i jest takie, że wow, cieszę się, że znowu tu jestem. Ja też się cieszę, że znowu tu jesteś. I e, no, pierdolnąłem tą pracą. Wiecie, że są, odkąd mnie oglądacie, to wiecie, że ja sobie tak skaczę i szukam miejsca, nie? Wydaje mi się, że teraz jest to miejsce chyba. E, bo, ponieważ ja jestem taki typowy zodiakalny baran. No kurwa, nie umiem się zdecydować, a jak się zdecyduję, to mi się szybko nudzi. Więc ja muszę mieć albo kilka zajęć rozmaitych, żeby mi się żadne z nich nie znudziło i się wymieniały, albo, albo musi być to zajęcie, które codziennie przynosi coś nowego. A ja mam teraz tak, trzy zajęcia, są, trzy, trzy zajęcia, trzy dochody regularne mam, które y, przynoszą mi codziennie coś nowego. Pierwsze to jest ten mój y, biznes sprzątający, który już coraz bardziej wchodzi w fazę taką, że ja y, z tych domów, które sprzątałem sam, zostawiłem sobie w tej chwili cztery, które osobiście sprzątam, a pozostałe kilka jest sprząta mi taka jedna dziewczyna znajoma. Ja jej płacę pieniążka, ja zarabiam na tym mniejszego pieniążka, bo biorę od klientów określoną stawkę, a dziewczynie płacę tyle, ile ja sam bym chciał zarabiać na sprzątaniu i e, jesteśmy zadowoleni. Bo ja dostaję tak naprawdę pieniądze za to, że nic nie robię. Znaczy nie, to nie jest, że nic. Ja te domy dopieściłem, załatwiłem i są to moi klienci. A dziewczyna jest zadowolona, że nie musi się użerać z podatkami, dostaje pieniądze na rękę i nie musi się z tym w ogóle nigdzie rozliczać i ma fajnie dorobione pomiędzy zaprowadzeniem dzieci do szkół, a przyprowadzeniem dzieci ze szkoły. Ma te idealne sześć godzin, żeby sobie opierdolić kilka domków e, na dzielni. I tak robimy taki układ, jest fajnie. Wszyscy są zadowoleni. Poza urzędem skarbowym, który o tym nie wie, więc na przykład urząd skarbowy też jest zadowolony, bo o tym nie wie. Są, są takie grosze, że tam nie będą się czepiać. Natomiast em, to jest pierwszy dochód. Drugi... Co, kochanie, się stało? Co to się stało? Moje psisko się odezwało. E, drugi dochód, który mam, to jak wiecie, zacząłem pracę, to miała być praca dorywcza. Ten sprzątanie w Primarku. E, dla do, no, firmy, pracuję dla firmy. Tam.
Niektórzy, niektórzy mówią, no ale jak to się stało, przecież ty jesteś samozatrudniony, a, a teraz tam się okazuje, że pracujesz, a co się wzajemnie wyklucza? Absolutnie nie. Primark to jest piąta do ósmej, czasami się, czasami pracuję w, w popołudniami, tam jak mnie chcą. Yy, ale się tam coraz bardziej rozkręcam. Bo po pierwsze, słuchajcie, to jest takie, ja wiem, że to zabrzmi dziwnie i dla wielu ludzi, zwłaszcza moich angielskich znajomych, to jest takie: zwariowałeś. Miałeś posadę biurową w urzędzie miasta, w councilu. Potem byłeś kierownikiem, asystentem kierownika, kierownikiem, superwizorem i tak dalej. Po kolei w, w różnych sklepach pracowałeś w handlu, miałeś wygodną, fajną robotę, zniżki na wszystko i tak dalej. Słuchajcie, praca, praca jako kierownik sklepu w niskobudżetowych sklepach to nie jest fajna robota. To już mówię. Jako store assistant, czyli pracownik sklepu, tak. Kasjerka, tak. Chujowe pieniądze, ale takie same chujowe pieniądze dostaje kierownik sklepu, e, a pracuje ponad godziny, bo ma kontrakt na nieograniczoną ilość godzin tak naprawdę. Bo to jest kontrakt, który się nazywa czterdzieści plus. I te plus jest niezdefiniowane i nie ma płatnych nadgodzin. Mm-mm. Nie. Bo jak ma naprawdę przekroczoną ilość godzin tygodniowo, to może sobie je wybrać w postaci dnia wolnego, czego z reguły nie robi. Ja robiłem nawet tak, wzorem mojego kierownika, który mnie uczył jako kier- jak na kierownika sklepu, bo on też tak robił. Jak miał y, y, tak zwany lieu day, to się nazywa po, po angielsku lieu day, czyli dzień, który musisz sobie, wolny dzień, wybrane godziny, które przepracowałeś jako overtime. Nie zapłacą ci, czyli overtime dla tych z Polski, którzy nie znają terminologii naszego ponglisza, overtime to jest nadgodzina. Nadgodziny można zostać albo zapłacone, albo co firmy wolą bardziej, weź sobie dzień wolny za to. Nie muszą płacić wtedy. A mój pan kierownik, który mnie uczył, e, tak robił, ja też tak robiłem, że miałem ten dzień wolny i zamiast siedzieć w domu, ja byłem w sklepie. Mnie tam oficjalnie nie było, bo ja miałem wolne. Ale było masa rzeczy do zrobienia, które robiłem w tym wolnym czasie. Pomyślcie sobie, jaki to jest pierdolec. Ile razy ja w nocy wstawałem, zastanawiając się, czy ja dobrze zamknąłem drzwi z magazynu. Czy ja włączyłem alarm. A potem za chwilę, nie no, jakbym nie włączył alarmu, to o dwudziestej drugiej dostałbym telefon z centrali y, y, ochrony sklepów, że, że alarm nie został włączony na noc. Mówię, to to spoko. Ale miałem takie jazdy, że brałem w nocy taksówkę, żeby jechać, czy, czy sprawdzić, czy ja drzwi od zaplecza zamknąłem. Na, na kłódkę. Naprawdę. Druga w nocy. Uber do sklepu. W piżamie prawie że. Bo nie umiałem zasnąć, bo nie umiałem sobie przypomnieć. Dramat. Jak ja sobie to wszystko przypomnę, to mam ciśnienie pięćset zaraz, jak na samo wspomnienie. Dlatego ja z tego zrezygnowałem, powiedziałem do widzenia. Niektórzy mówią, miałeś tak wspaniale zapowiadającą się karierę, właściwie już ją robiłeś, mogłeś zna- zajść znacznie wyżej. Nie dziękuję. czterdzieści trzy lata, ja się już w życiu napracowałem. Ja zresztą ostatnio rozmawiałem z menadżerem y, zespołu naszego sprzątającego w Primarku, właśnie z Dominikiem. I bo on jest młodym człowiekiem, on sobie fajnie radzi, fajną karierę robi, jest, jest zapalony, jest, <laughs> znaczy nie, że się z niego śmieję, tylko go tak podpuszczam, że dla mnie jest niedoścignionym wzorem wszystkiego. Bardzo fajnie. Słuchajcie, od młodego człowieka się bardzo wiele też uczę e, przy okazji tego, jak wygląda ten biznes od strony korporacyjnej, tej sprzątającej, nie taki domowy self-employed, czyli samozatrudniony sprzątający domy, bo to jest inny trochę rodzaj sprzątania. Inny jest rodzaj sprzątania na hotelu, inny rodzaj sprzątania restauracji, jeszcze inny tak wielkiego sklepu wielkopowierzchniowego, a jeszcze inny sprzątanie domów prywatnych.
czy na przykład e, zakładów przemysłowych. To są, to są różne cleaning biznesy. To one mają swoją specyfikę. Ja się uczę tutaj w tym Primarku specyfiki wiel- sklepu wielkopowierzchniowego. Hmm? Ale, no i ja mu właśnie mówiłem, bo on jest stosunkowo młody i, i, i bardzo ambitny. Ja mówię, wiesz, ty, jest, ty jesteś w czasie, w którym masz, ty masz swoje pięć minut teraz na robienie kariery i rób ją jak najszybciej, żebyś zdążył przed czterdziestką. Ja to mówię zresztą, ostatnio powiedziałem to też mojej młodej koleżance. Ja mówię, rób tą karierę teraz, póki jesteś silna, zdrowa i jeszcze nie masz różnych przypadłości zdrowotnych, które są jak gdyby wynikiem stresu i pogoni w, za pracą, za karierą. Na to przyjdzie czas, wtedy powiesz sobie stop. I zaczniesz odrywać kupony od tego, co już zrobiłaś przez ostatnie ileś tam lat. I ja w tej chwili tak robię. To jest dla mnie bardzo ważne. E, bo ja młodszy nie będę. A, a, bo zacząłem wam mówić, czemu mnie nazywają szaleńcami, bo zwłaszcza moi angielscy koledzy. Bo ja pracuję fizycznie i muszę wstawać o czwartej rano, właściwie za piętnaście czwarta. E, więc... E, i wchodzić, no ale przez to chodzę wcześniej spać, bo chodzę o dwudziestej pierwszej najpóźniej. Chyba że mam wolne. To nie. Ale e, chodzę wcześniej spać, wstaję wcześniej. Mój dzień się zaczyna bardzo wcześnie. E, jestem w domu po pracy o godzinie przed dziewiątej rano i mam cały dzień w zasadzie dla siebie. I wtedy mogę robić różne inne rzeczy. Od piątej do ósmej w Primarku się tak nabiegam, tak naćwiczę. Słuchajcie, to jest jak fitness. Rzeczy, które my sprzątamy, nie wiem, schody ruchome, różne inne rzeczy, to są, można wykonywać przy okazji świetne ćwiczenia typu przysiady, pompki, skłony, obroty, półobroty, prawie przeskoki, fikołki do tyłu, co tylko. Także macie fitness przez trzy godziny. Z przerwą na łyka wody. I właściwie powinienem z... z... Cio, kochanie, to skocz sobie na łuzio. Nie gdzieś? Co się stało? Hej, moje słońce kochane. No i... Yy, mistrz drugiego planu, nie? E, mój piesek. Um, I... Um, I tak naprawdę powinienem sobie chyba skasować ten mój e, członkostwo w moim, e, w moim Purgymie i przestać płacić im dwadzieścia funtów miesięcznie za, za siłownię, bo chociaż nie no, chodzę tam towarzysko i to, to, nie, to, to, to nie są pieniądze, żeby to kasować. Ale tak naprawdę ja mam dostatecznie dużo ćwiczeń, dużo ruchu, to jest dla mnie bardzo ważne w tym momencie. czterdzieści trzy lata, wiek zawołowy, bardzo niehigieniczne dwadzieścia lat życia. Alkohol, papierosy, narkotyki też kiedyś były, prawda? Opowiadałem wam o tym. I, i to wszystko, to, to nie zostaje bez echa. To ktoś mi mówi, a bo to coś tam miałeś narkotyki, ale to było na studiach, kiedy to było piętnaście lat temu. Słuchajcie, takie rzeczy pozostawiają ślady na całe życie. Mówię o organizmie fizycznie. Więc yy, to, to ja bym tego nie lekceważył. Więc teraz trzeba tym bardziej o siebie dbać, zwłaszcza o ruch fizyczny. To nie musi być intensywne joggingowanie codziennie rano przez trzy godziny, bieganie sprintem. Niekoniecznie. Nawet ruch w pracy, odpowiednio, słuchajcie, się ustawić przy robieniu różnych rzeczy, myciu, sprzątaniu i naprawdę się robi fajne ćwiczenia.
Też można o tym odcinek zrobić, aczkolwiek nie jestem trenerem osobistym, żeby takie rzeczy e, mówić, ale, ale ja sobie to tak ustawiłem i jest, działa. Działa, ja się czuję znacznie bardziej sprawny. E, o dziwo, jakoś nie bolą mnie plecy, o dziwo, jakoś nie bolą mnie mięśnie, o dziwo, jakoś nie utykam na nogę, wszystko jest w porządku, się mięśnie, wszystko się rozruszało, ludzie. Wszystko mi się rozruszało. I to jest ten, te, jeden z tych biznesów. Kolejny, no przecież robię te moje psychoterapie. Fakt, że rzadziej. E, fakt, że rzadziej, ale już skończyły się dobre czasy wszystkiego za darmo. Znaczy młodzież do osiemnastego roku życia nadal ma u mnie terapię za darmo i nadal mam tych chętnych, którzy przychodzą, którzy bardziej właściwie nie, niż terapii szukają przyjaciela, dorosłego, dojrzałego przyjaciela, który zastąpi im rodzica w problemach nastolatków. Które uważam, że tą rolę fajnie wypełniam. Oni mnie uwielbiają, jestem jak ojciec Wirgiliusz uczył dzieci swoje. Fajnie, fajnie. Cieszę się, że szesnasto- czy siedemnastolatka e, przychodzi do mnie ze swoim osobistym problemem, w którym mogę jej pomóc. I co się stało, kochanie? Co ty robisz w ogóle, Maszka? Szalejesz. Teraz coś na to wymyślimy. Niuniu! Tusia, cioto lubię. Co się stało? No dobra. E, piesek mnie rozprasza. On mnie zresztą z reguły rozprasza. On prawie zawsze mnie rozprasza, jak gadam do kamery. E, więc te psycho, psychologie, te moje terapie psychologiczne, dorośli niestety, znaczy niestety dla nich, dla mnie bardzo stety, dorośli są w tej chwili już kasowani, dwadzieścia funtów za sesję. Sesja jest i, i tak mają dobrze, bo jak sobie przeglądam e, konkurencję w postaci psychologów online, których w Anglii jest trochę, mają bardzo profesjonalne strony W W W i tak dalej, się wcale nie dziwię, bo oni biorą czterdzieści funtów za czterdzieści pięć minut. E, taką najdroższą panią, którą znalazłem, tyle brała. Są panie i panowie, którzy przez Skype'a robią terapię, czyli podobnie jak ja, i biorą dwadzieścia funtów za czterdzieści pięć minut, niektórzy biorą za godzinę pełną zegarową, a ja biorę dwadzieścia funtów za sesję, która jest nieograniczona czasowo. Ale to nie jest tak, z nikim nie przesiedziałem pięciu godzin. Natomiast to jest tak, że z reguły ta, ta sesja trwa nieco ponad godzinę, do półtorej, czasami dwie. Ale tyle, to ja uważam, to jest spoko stawka. To jest spoko stawka. To w takiej dwugodzinna sesja to wychodzi dziesięć funa za godzinę, nie? Słuchajcie, to nawet nie chodzi o to, że ja się zaczynam cenić, chociaż powinienem, niektórzy, wielu z was mi nawet to pisze, zacznij się cenić i tak dalej. To chodzi też o to, że ludzie jak za coś zapłacą, to traktują to poważnie. Mówię o dorosłych ludziach, bo młodzież jak dostaje prezenty, to się cieszy. E, zwłaszcza tak, bo młodzież, która przychodzi i potrzebuje pomocy, to to bardzo docenia. A dorośli muszą zapłacić, kurwa, żeby zrozumieć, że to coś jest warte. To jest pierwsza rzecz. Druga, to też nie może być tak, że jestem dla wszystkich za darmo. No, no i ten trzeci biznes, wróciłem do doradztwa. Robiłem to kiedyś, miałem swoje biuro wynajęte. Swoje fizyczne biuro, do którego się wchodziło. Dzień dobry, panie Michale, ja tu mam problem, prawda, sąd, policja, komornik, prawda, zadłużenie w elektrowni, e, list z kansilu i tak dalej. A teraz ja to wszystko robię, ułatwiłem sobie życie ja, żeby nie mieć kosztów biurowych. Czasami zapraszam klientów do domu, ale bardzo rzadko, bo to jednak jest mój dom, tu nie mam biura, ale jak już naprawdę trzeba, to zapraszam. Spotykam się czasem w kawiarni, jak ktoś koniecznie chce mnie na żywo zobaczyć.
Tu z Birminghowa, ale ja na przykład teraz mam sprawę e, e, klientki, która jest z Londynu. To znaczy spod Londynu, ze Slough. Slough to jest taka miejscowość, kiedyś ją brzydko nazwałem, że to jest stolica polskich wyjebków. Pani, która jest akurat klientką, nie jest wyjebkiem, bo, bo, bo jest osobą, e, no jest osobą ogarniętą, ale no ma tam pewne problemy. Ja to załatwiam online, a w zasadzie, bo ja, sprawa jest taka, ja nie muszę się spotykać z klientami, żeby im sprawy biurowe załatwiać. Jedyne, co musimy zrobić, to ja im wysyłam em, takie pełnomocnictwo po angielsku. Oni mi je podpisują, wysyłają mi z powrotem skan. Jeżeli sobie ktoś życzy, jak rozmawiam przez telefon albo kontaktuję się z jakąś instytucją w imieniu klienta, jeżeli sobie życzą, to ja im to wysyłam. A czasami sobie nie życzą, bo ja się zwyczajnie przedstawiam, że jestem e, przedstawicielem danej, danej osoby. Ja zresztą mam e, zarejestrowaną działalność gospodarczą od pięciu lat, no to sześciu w tej chwili już, tak, sześć lat mam działalność na to. Cały czas to mam online w, w urzędzie, bo to też Urząd Skarbowy trzyma jak gdyby. I, e, I mam tam swoje konto online i mam numer agencyjny, taki agenta, który reprezentuje ludzi, więc jak ktoś chce, taki numer podaje. Im ten numer nic nie mówi, sam fakt, że usłyszą ciąg cyfr e, i liter i już są już happy, że, że to ktoś profesjonalny. <laughs> Jestem profesjonalny. No i na tym zarabiam kasę. Ja w ogóle polecam, mówię wam z Anglii, ci, którzy, bo jestem w tym dobry, muszę się, naprawdę muszę się powiedzieć, jestem dobry. Jestem kurwa dobry. Ja jestem sam zaskoczony tym, jak fajnie mi wychodzi załatwianie spraw. Ale jak zresztą powiem wam, to, to też jest pokłosie i wynik YouTube'a i nie tylko. Ja zacząłem być coraz bardziej wyszczekany, ja zacząłem być coraz bardziej chyba odważny w tym wszystkim. Wcześniej, kiedy robiłem to z biura tego fizycznego, też tak było, a teraz mi się wydaje, że jest bardziej na takiej zasadzie, że mi to sprawia fun. Zrobić jakiegoś case'a, załatwić i powiedzieć, mm, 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 wygrałem. No i to mi sprawia niesamowitą e, e, frajdę, a jednocześnie jest, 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 są z tego pieniądze. Dla tych, którzy mnie pytali, ale co mam zrobić? Nie mogę odejść z pracy, mam cukrzycę, nie mogę odejść z pracy, która mnie stresuje, której nienawidzę, bo nie będę miała z czego żyć. Każdy z was posiada coś, każdy, bez wyjątku, jakiś talent, jakąś umiejętność, która nie jest związana z waszą pracą zawodową, albo jest związana z waszą pracą zawodową, ale nie musicie tego robić dla kogoś, dostając wypłatę, tylko możecie to robić dla, sami dla siebie, jako samozatrudnieni. Zacznijcie szukać. Ja też zacząłem parę lat temu szukać i znalazłem i w tym roku się już to realizuje, w zeszłym roku się zaczęło realizować, kiedy pierdolnąłem sklepem i jego zarządzaniem. I pomału, pomału zacząłem znajdować takie nisze, w których się mogę realizować za pieniądze. Mam je teraz. To nie przyjdzie tak, to trzeba też wypracować, ale im wcześniej zaczniesz, tym wcześniej będziesz miał efekt, jest to bardzo proste. A bycie, naprawdę życie na takim luzie, bo to jest wtedy luz. Poza Primarkiem, gdzie się muszę zrywać rano i być tam na piątą punktualnie, ewentualnie pięć po, ale wykonać swoją pracę tam też. Eee, I potem robić rzeczy, które mnie nie wiążą, że ja tam muszę być od ósmej do siedemnastej w tym biurze. Mm.
Ja sobie robię dni, w których mam klientów, dni, w których nie mam klientów. Ja przychodzę do domu, jem śniadanie, wychodzę z psem do lasu, wracam po godzinie. Na ulicach jest pusto, wszyscy, słuchajcie, to jest piękny okres dnia, to jest moment dnia między ósmą trzydzieści a czternastą. W dzielnicy jest pusto, dzieci są w szkołach, ludzie są w pracy, a bezrobotni śpią na jebaniu. Jest fantastycznie. Parki są puste, w lesie nikogo nie ma o dziesiątej rano. Piesek się może wybiegać, ja se odpocznę, nikt do mnie nie gada. Jest pięknie, ptaszki śpiewają, wracam, jem sobie, nie wiem, jakąś kanapkę drugą, bo jestem zmęczony po spacerku, walnę herbatkę z mleczkiem po angielsku, plus trzy łyżki cukru, brązowego oczywiście, i idę się sobie spać i wstaję o drugiej na przykład, albo o pierwszej. Jestem monter na cały dzień po takim śnie trzygodzinnym. Potem idę grzecznie spać przed dziewiątą, góra dziewiąta, maks dziesiąta, dziewiąta trzydzieści. Wstaję o godzinie trzecia trzydzieści, trzecia czterdzieści pięć, jestem monter. I znowu zapierdalanko fitness od poranka, bo zaczynam dzień herbatą, a potem intensywnym wysiłkiem fizycznym na sprzątaniu w Primarku. I potem znowu, słuchajcie, bajka, dla mnie bajka. I ja nie jestem nikim wyjątkowym, celebrytą, który dostał tak i ma takie wow, fajne, wygodne życie. Wymyśliłem sobie takie i zacząłem je realizować. Zróbcie dokładnie to samo. Nie, wymyślcie sobie co. I nie, bo, tylko nie z założeniem, ale kurwa, przecież nie wyjdę na tym dobrze, albo nie uda mi się, albo coś. Bo nawet nie zaczniecie. Spróbuj, zacznij i zobaczysz. Nagle się nie wiesz kiedy. Zorientujesz się, że wow, to wszystko się kręci, to samo. Te dokumenty, które załatwiam teraz tym ludziom, ta babka z Londynu. Zaczynam mieć klientów, bo odświeżyłem swoją mm, stronę na Facebooku mojego M C H Doradztwo. Gdyby ktoś z Was potrzebował profesjonalnej pomocy, rzetelnej, w linku w opisie pod spodem, pod filmem macie link do, do, do tego, do mojego, do mojego doradztwa, do mojego Facebooka. E, oprócz tego macie link do grupy Jakubowski siedemdziesiąt sześć Gadam, bo lubię, do której zapraszam do dołączania. Właśnie przez ostatnie filmy sporo osób dołączyło. Tam się ciekawe rzeczy dzieją. Moi e, uczestnicy, e, widzowie, uczestnicy tej grupy są fantastyczni, jeśli chodzi o dostarczanie nowych materiałów. Grupa jest zamknięta, ale ja wszystkich akceptuję. E, ja wszystkich akceptuję. I, i nawet samego siebie. Właśnie, i polubcie samych siebie, zaakceptujcie fakt. Niektórzy mówią, ale ja mam jakiś stopień niepełnosprawności, a ja jestem ułomny, a ja jestem coś tam. Każdy z was ma talent. Każdy z was ma coś, co przy nie może wam przynieść dochód. Tylko nie zakładajcie, że szukam czegoś, co zrobi ze mnie milionera w miesiąc. Bo nie wyjdziecie z domu, w ogóle nie znajdziecie czegoś takiego. Szukajcie czegoś, co zapłaci wam na początku drobne rachunki. A po miesiącu zacznie wam płacić rachunki plus czynsz. A po miesiącu będą, za-, zacznie wam to opłacać rachunki, czynsz i jedzenie na cały miesiąc. I wtedy pierdolnijcie pracą etatową. To jest ten właściwy moment. Działa. I nie musicie być w Anglii, żeby działało. W Polsce to też będzie działało. Fakt, że macie większy ZUS, ale to też idzie obejść. Ale tak jak mówię, ktoś, jeżeli potrzebuje z was w Anglii pomocy, ja serdecznie zapraszam do mnie. Bardzo serdecznie. I możemy to zrobić online, ja nie jestem wcale drogi. E, case'y wydzielam, naprawdę wy, wy, mm, sprawy wyceniam indywidualnie.
Ale ja nie zdzieram tak jak biura, tak zwane polskie biura, które raz, że spora część z nich są rzetelne, niektóre, ale są takie, że tu niedaleko na Smytyku mamy taki, takie jedno biuro, które babka pierdoli wszystkie sprawy, które ma. Wszystkie. Do mnie przychodzą jej klienci, bo mnie pamiętają, bo ja miałem biuro e, dwie ulice dalej kiedyś. No. A, nawet nie będę mówił, bo nie chcę nic mówić, ale są tacy. Jest jeszcze takie jedno biuro też w centrum, też tam jest jeszcze jedna babka też. Ona nawet chyba po angielsku dobrze nie mówi. Też pierdoli wszystkie sprawy klientom. A to czasami, wiecie, bo to nawet nie znajomość przepisów, nawet nie znajomość angielskiego języka. Pamiętajcie, że ja pracowałem w councilu. Na przykład w sprawach benefitowych, bo pracowałem w dziale council taxu, czyli podatku lokalnego. Dla mnie, ja znam to od drugiej strony. Ja znam przepisy, a przede wszystkim ja wypełniając deklaracje różne w internecie, ja wiem, co należy kliknąć, żeby z tamtej strony urzędnik w systemie zaakceptował rzeczy. Bo sam to robiłem. To jest ta wiedza. Nieoceniona. Naprawdę nieoceniona. Tego się z internetu nie dowiesz. A ja to wiem. Eee, no. Plus y, znajomi, którzy nadal pracują w councilu i zawsze mi mogą pomóc, bo mam ich prywatne numery i zadzwonię na przykład po pracy i zapytam, słuchaj, a wiesz, bo ja mam to. A koleżanka mówi to, słuchaj, weź ten i ten druk pobierz, wypełnij to tak i tak i zaznacz to i to i te, i te, a tam te ptaszki powkładaj. Nie pytaj dlaczego, przejdzie. I co robi? Przechodzi. <laughs> Magicznie. No. Alinka siedem siedem dwa jeden w ogóle, bo ono, zapytałaś mnie ostatnio, czemu, nie tylko ty, jest jeszcze paru z was, postkomentum zrobimy wkrótce. Pytania padają o mojego Patronite'a. Ja nie będę miał Patronite'a, bo Alinka siedem siedem dwa jeden pyta mnie o to, że czemu nie masz Patronite'a, fajnie by było cię wesprzeć jakoś finansowo. Jak skoro się wspiera inne kanały podobno. No wspiera się, autor dostaje w chuj kasy od was. Ale to nie chodzi o to. Chcecie mnie wesprzeć? Przecież ja cały czas mam PayPala pod, pod, podlinkowanego pod moimi filmami. Pod tym też. Jak ktoś koniecznie mi chce dychę na piwo posłać, ja nie będę protestował. Jeżeli naprawdę chcecie mnie wspomóc, uważacie, że robię dobrą robotę godną nagrodzenia, poza klikaniem w reklamy, które robicie, jest bardzo fajnie. Bo słuchajcie, samo klikanie z reklamy to jest kolejny mój dochód, pasywny bardzo. Znaczy nie no, nagrywam, ale wiecie, YouTube, YouTube płaci moje rachunki. Nie jest tego dużo miesięcznie, ale miesięcznie mam zapłacone internet, telefon, komórkę. Takie te rachunki mi płaci, te takie rachunki za media, o, te mi płaci. Wasze klikanie w reklamy, za serdecznie dziękuję. Kolejny dochód. Hmm? Tak jak mówię, no, nie każdy z was musi od razu być youtuberem, ale możecie robić zupełnie inne rzeczy. Pomyślcie co. Możemy zrobić odcinek o tym, że ja będę mówił o pomysłach, które na przykład moi znajomi zaczęli realizować. Jedna koleżanka zaczęła biżuterię robić, chociaż wszyscy mówili, kurwa, tej biżuterii domowej roboty jest już tyle w internecie, że się nie wypchasz. Wypchała się, bo miała pomysł na to, jak ją robić i z innych zupełnie rzeczy. Zbiera kamienie na plaży. Szkło tak zwane. I z tego robi. Opowiem wam. No to będę była youtuberka. Ania, zresztą pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Ania z, z polskiego Pomorza. E, my się przyjaźnimy właśnie od, od YouTubeowania. I, I słuchajcie, jest wiele pomysłów, które można robić. Można ze słomy coś nawet wyplatać, cokolwiek. Wszystko się sprzeda, jeżeli tylko ma fajną cenę i jest dobre.
A że czegoś jest dużo, biur doradczych w Birmingham, takich jak ja robię online, a fizycznych biur jest chyba z trzydzieści albo i więcej. Jest trzydzieści takich Michałów albo trzydzieści Grażynek, które siedzą za tym biurem i załatwiają wszystko y, ludziom, którzy przychodzą, bo nie znają angielskiego i przepisów. Ja takie biuro otwarłem, miałem fizyczne, teraz mam online. Tylko online. I, te, i też mam zleceń. Huhu. Znaczy no, na tyle, żebym się wyrabiał i miał czas dla siebie, psa, gotowania i nie tylko. No, a tak mówię, no Alinka siedem siedem dwa jeden, chcesz mnie wesprzeć? Proszę bardzo, link do PayPala jest pod spodem. Klikasz, wysyłasz, ja się cieszę. Na piwo bidzie, nie? No. Kochani, to co? Post komentum zrobię wieczorem, żeby było na jutro. A to dzisiejsze właśnie te, te parapsychologiczne, co zrobić, żeby zrezygnować z pracy na etacie, która mnie stresuje i mam cukrzycę albo nie mam cukrzycy jeszcze. No to właśnie wam powiedziałem. Pozdrawiam was bardzo, kochani, serdecznie i właśnie wypierdzielam, robię tak zwaną wypierdzielam pikę do lasu z psem po raz drugi już dzisiaj, bo jest popołudnie. Pa, pa.